Cześć, witajcie w najnowszym odcinku FIFA 20 Road to Glory. Dziś na początek jakieś paczki za, jak widzicie, ukończone zadania w grupie Elitarna Historia. To jest ta grupa, gdzie zdobywa się paczki przy pomocy wybranego wcześniej zawodnika tego fabularnego. No w naszym przypadku był to Zaha. Jak widzicie, z nim w składzie 6 wygranych w Rivals, 8 asyst w Rivals, za co dostajemy niewymienne paczki. No, brakuje nam jeszcze 7 meczów, no ale to pewnie z czasem się uda zrobić. No i na początek duża złota paczka premium. Tu pewnie nie będzie nic ciekawego. No i nie będzie, nie ma ekranów, jest Salvio. Reszty nawet Wam nie pokazujemy. No, liczymy na lepsze trafy w złotej paczce zawodników. No tu na pewno będzie jeden świecący, no tylko kto to będzie? Czy będą ekrany? Ekrany będą. Jest karta z Ligi Mistrzów. Niemiec, środkowy napastnik, Borussia Dortmund, a więc Mario Götze. A nie jest to mega, hiper, super traf, no ale na pewno przyjdzie taki czas, jak widzicie w tej Fifie, każda karta prędzej czy później się przyda. No a jesteśmy jeszcze w dziale SBC, gdzie szarpnęliśmy się na wyzwanie zaklęcie czarownicy. No i tu, jak widzicie, wykorzystaliśmy w większości Anglików z Premier League i z Championship. No do tego, jak to mawia Junior, dwóch Irlandczyków. No oczywiście to są zawodnicy z wybrzeża klatki schodowej. No a tutaj trójka z Brighton, bo wymaganych było trzech graczy z jednego klubu. No i zaklęcie czarownicy ukończone, za co dostajemy mega paczkę. No więc otwórzmy sobie jeszcze tę mega paczkę. No i zobaczmy, czy szczęście jest po naszej stronie. No ekrany będą, więc nie jest już źle. Francja? Bramkarz. No tak, Rufie. Ale zawsze karta 84 przyda się do przepalenia. No zobaczmy jeszcze, czy poza Rufie coś ciekawego w tejże paczce było. O, Paco Alcacer, Gray, no nic wielkiego, no ale to mega paczka, więc tutaj wpadnie nam troszkę kontraktów. No jedna kondycja zespołu, jakieś kondycje piłkarzy, zmiana pozycji, SNN, to się przydaje. No i 1000 końców, a do tego Guardado, Hart, Raul w duplikatach, a więc w miarę przyzwoicie. No a w międzyczasie młody trenował sobie w tych rivalsach, no i udało się też ukończyć ostatni z segmentów zadań tych elitarnych. No i odbieramy też złotą paczkę piłkarzy Prime za całą grupę ukończoną. 417 punktów doświadczenia. Ciekawe, po co nam to doświadczenie, jak już. No, chyba że na końcu je wymienią po zakończeniu sezonu. To byłoby miłe. No, pierwsza słabsza paczka. O, Chicharito! Chicharito nam się trafił nieświecący. No, mamy sentyment do tego gracza za jego dobre występy w Manchesterze United. No, ale jak widzicie, w paczce nic powalającego. No, styl gry motorniczy, kondycja zespołu. No, ta liga to nam się do niczego nie przyda. No i przechodzimy do złotej paczki piłkarzy Prime. No tutaj już byłoby fajnie trafić jakieś przyzwoite chociaż ekrany. No ale chyba ekranów nie będzie, niestety. Lewy pomocnik Spinazzola. No, teraz może się przydać, bo będziemy robić te zadania z Ligi Włoskiej na kolejnego gracza fabularnego. No ale jak widzicie, tutaj sporo duplikatów. No, przechodzimy już do naszego składu, gdzie żegnamy Lukaszowa. 245 meczów, ta karta rozegrała, jedna bramka, 5 asyst. No a jeszcze wcześniej mieliśmy wersję wymienną, ale przyszła pora na Andy'ego Robertsona. No i Andy Robertson, kupiliśmy go w wersji z Ligi Mistrzów, bo tam różnica była niewielka, tam parę tysięcy końców. No a może się przydać, bo są czasem zadania, wygraj z graczem z Ligi Mistrzów w składzie. No więc postanowiliśmy zanabyć niebieską wersję lewego obrońcy Liverpoolu. Jeszcze jedna ważna rzecz, trzeba mu wrzucić odpowiedni styl gry. Mamy jedną kotwicę i z takim też stylem Robertson będzie grał w lidze weekendowej. A tu widzicie jeden ze składów, z jakim przyszło się juniorowi mierzyć w FUT Champions. Trzy ikony, no kilku naprawdę świetnych graczy. No i junior miał pewne obawy, aczkolwiek wiecie, jak to jest w FUT Champions. Im mocniejszy skład rywala, tym łatwiej się gra. No handicap robi swoje.
I w tym przypadku nie było inaczej. Jak widzicie, szósta minuta meczu i nasz Zaha ładuje piłkę do bramki, rozpoczynając festiwal strzelecki Wookie United. No, była to całkiem fajna akcja, zakończona atomowym strzałem i Ter Stegen nie miał tam nic do powiedzenia. Tutaj ładne przejęcie. No i piłka do tyłu do Wan-Bissaki. Ten zagrywa długą piłkę na skrzydło. Mahrez poczekał. Bernard atomowo koło słupka i mamy 2-0. No ale jak widzicie, to już jest druga połowa, to już jest 70. minuta spotkania. No więc nie było tak lekko, jak można byłoby się spodziewać. Handicap nam aż tak nie pomagał. Rywal zawiesił poprzeczkę dość wysoko, no ale dzięki naszym asom udało się strzelić dwa gole, a jak się okazało, na tym nie koniec, bo tu Son ładnie minął obrońców, wyłożył piłkę Wijnaldumowi, no i nasz oponent stwierdził, że ma dość 3-0, no aczkolwiek to dziwne, bo to już była końcówka meczu, mógł dograć do końca, zdobyć punkty do Division Rivals chociaż. A w tym miejscu oddaję już głos juniorowi, który sam wam opowie o jego wrażeniach z FUT Champions.
Wbiliśmy rangę Gold 3. Szło nam różnie. Na początku nie mogłem się przyzwyczaić do nowego gameplayu po łatce, więc przegrałem 4 mecze i uznałem, że dobrze będzie potrenować sobie trochę w Division Rivals. Tam załapałem, o co chodzi. Wróciłem do FUT Champions i zaczęło mi już iść całkiem dobrze. Trafialiśmy na różne zespoły. Było trochę zespołów podobnych do naszego, było trochę zespołów z ikonami, Ronaldo, Messi, Messim. Mecze były różne. Czasem były gładkie zwycięstwa 3-0 i szybki rage quit. Później były też mecze wyrównane, które czasem kończyły się serią rzutów karnych, ale były też niestety mecze, w których dawał o sobie znać handicap. Zdarzył mi się mecz, w którym strzeliłem W pierwszych 20 minutach meczu dwie bramki. I moi zawodnicy magicznym sposobem przestali grać. Niestety, nie byłem w stanie nic zrobić. A nawet jak już udało mi się wejść w pole karne, skonstruować jakąś dobrą akcję, to piłka kończyła albo w rękach bramkarza, albo odbijała się od poprzeczki lub od słupka i kończyła pod nogami obrońcy mojego przeciwnika. Niestety przegrałem taki mecz, ale nie poddawałem się i grałem dalej. Udało nam się wbić Golda trójkę i od razu zapowiadamy, że w przyszłych ligach weekendowych będziemy walczyć o wyższe rangi. W tej lidze weekendowej bardzo dobrze współpracowali ze sobą nasi napastnicy, Son i Zaha. Strzelali dużo bramek, asystowali. Bardzo dobrze grał też Bernard i Wijnaldum. O pierwszym nie muszę wspominać, ponieważ jest to zdecydowanie najlepszy zawodnik w naszej drużynie. A Wijnaldum, pomimo tego, że jest raczej ustawiony u nas w zespole jako defensywny pomocnik, bardzo ładnie podłączał się do akcji ofensywnych, które kończył często, zamieniał strzał na bramkę. Warto też wspomnieć o tym, że w trakcie ligi weekendowej wymieniliśmy Shawa na Robertsona i czuć, że Robertson jest lepszym zawodnikiem niż Shaw. No i ewentualnie w przyszłości będziemy też musieli zainwestować w nowego prawego obrońcę, jakiegoś Walkera czy Cancelo, chociaż Wan-Bissaka bardzo dobrze się spisuje. No i tak bardziej przyszłościowo Sissoko zostanie zastąpiony pewnie przez Kante.
To tyle od naszego głównego playera juniora. Żegnamy się już z wami, trzymajcie się, na razie.